Witam serdecznie wszystkich y, <clears throat> amatorów y, spawalnictwa, jak i zawodowców. W tym przypadku pokazuję spawarkę bezgazową, widoczną na filmiku. Widząc, co się dzieje na forach, że ludzie kupują, po jakimś czasie sprzedawają, bo coś tego nie pasuje, że, nie, nie, że im nie, nie jest im niepotrzebna, ale fakt jest inny i zaraz wam tłumaczę, o co chodzi. Nie da się przyznać, że nie umieją tym spawać. No, dziś nie proste, jeżeli ktoś nie jest w temacie spawarek, no to ma problem. Pierw trzeba wiedzieć, o co chodzi, potem sprzęt kupować, więc yy, tutaj pokazuję. Włączenie, klawisz max i minimum, minimum jeden, dwa. Na takich obecnych ustawieniach można spawać bardzo cienką blachę. Tłumików już nie, bo byłoby za słabe. Bardzo cienką blaszkę. Nie przepalimy. Żeby spawać sobie tłumiczki i inne blaszki, to robimy dwójka max. Druga sprawa, pokrętełko od wysuwania drutu. Nie robimy sobie tutaj cztery, czy siedem, czy dziesięć max. Mylne to jest. Robimy zero. Powtarzam, ustawienie strzałki na zero. W tym przypadku. Yy, wracamy. Klawisz. Tu pierwszy max, drugi dwójka. Tu widzimy na stopniach, jakie są parametry. Tak jest ustawione. Spawamy sobie tłumiczki. Druga sprawa. Blokadę. Otwieramy. Mamy tutaj drucik, szczoteczkę do czyszczenia. Co najważniejsze, do tej spawarki dołączone są, jak będzie widać, dwie szpuleczki. Każda szpulka jest, ma takie natrasowanie. Ja wam pokażę. Niektórzy może to nie wiedzą. Widzicie te nacięcia? To są krążki, na których pisze grubość drutu, który przepuszcza. Tutaj jest yy, dziewiątka, yy, szóstka. Zobaczymy. Ciężko, ale chyba to jest znaczy dziewiątka. Tutaj mamy drucik. O, dokładnie. Tu jest dziewięć, bo z kropką. Z drugiej strony jest szóstka.
I widać, jest takie nafrezowanie rowka. I następna szpulka ma inne też parametry i do danego drutu, tak w tym przypadku, tu jest szpulka z drucikiem dziewiąteczka, więc natrasowanie rowka musi być z dziewiątką, czyli tak, teraz mamy, widać taki specjalny frezik w środku. Nakładamy tą dziewiątką do góry, tak żeby owy drucik, który tutaj jest, zmieści, mieścił się w frezie kółka. Montujemy. O. Zamontowane. I tak, jeżeli ktoś zakupił taką nową spawareczkę i tam jest załączony drucik cieniutki w pakiecie tak zwany, polecam wymianę go na grubszy, tego nie używać, bo też go dostałem. Faktycznie jest cieniutki, nie nadaje się do spawania tłumików czy innych spraw, no bo on tam będzie smarkał, bo oni dawają po prostu druty no, zbyt cienkie. Ten drucik tu jest, jest drugi z rzędu. Kupiłem, już miałem przyjemność i satysfakcję spawania tłumika z rzędu trzeciego w samochodzie, jak i w motocyklu. Tu mam regulację dociągu. Widać. Co tu jeszcze? Yy, tak mówiąc, przy zakupie spawarce sprawdzajmy. Jest to, tak będę widzieliście na Allegro, jest maseczka. Ja mam jej, nie używam, mam inną. Jest taka szaszka, to akurat <laughs> znalazłem. Yy, nówka leży na boczku. Tu jest takie kowadełko metalowe. Można popukać. Szlaki zbytnio nie ma na spawie. Kto umie, sobie da radę. Jest jeszcze mi sparka odpowiada. Może małym mankamencikiem, który zauważyłem, jest no niestety kabel zasilający, który wychodzi no nie w tym miejscu, co powinien, bo wychodzi z przodu. Ale ja ją przerobię. Nie ma problemu. Tu jest jeszcze temperatura, jak widać, yy, taka kontroleczka. Jeżeli by się zagrzał, wyłącza się. Mi to się na razie nie stało. Także ja polecam spawareczkę do robót podręcznych, domowych warsztacikach. Kto umie, zna się na tym, da radę. No i dalej. No chyba to wszystko. Wszystko pokazać, co trzeba. Fakt. Kabel masowy skutki, to jest tam małe znaczne, to jest mała spaweczka. Ładnie spawa, nieźle. Ja raz swojej używam maseczki samościemniającej. Ok. Oryginał też może być, wiadomo, bez w pakiecie. A, jeszcze są szkiełka do maseczki. Które ma z boku, instrukcja i tak dalej. Brać, użycie.
Ziomeczki, uczy się spawania. No i oczywiście miłego majsterkowania. Pozdrawiam serdecznie. Gdyby coś, to C B Info Bnin. Zapraszam na pogaduszkę, co jak wytłumaczymy. Jeszcze raz pozdrawiam, do zobaczenia na forum.